No więc właśnie tutaj fajne pytanie, czym jest test Coopera? Test Coopera, jak mówiłem, może być mini test Coopera, czyli sześciominutowy, wówczas wystawia się oceny. Przez sześć minut biegamy, truchczemy, poruszamy się też, zdarzają się, tak jak tutaj ta miła pani z, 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 z nie wiem, czy z, z wnukiem, czy z, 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 z synkiem, przepraszam.
Z wnukiem, z synkiem.
To, to będzie wycięte.
Okej.
I, i proszę, i w ten sposób, że wiadomo, że to będzie tempo dostosowane do jego możliwości. Prawdopodobnie będzie to spacer, no bo wiadomo, że sześć minut, no to to dziecko nie może jakoś wyeksploatować organizmu. Natomiast jeżeli chodzi o serie dwunastominutowe, yy, ja zawsze do wszystkich apeluję, żeby to było tempo dostosowane do, do tego. Oczywiście bardzo dobry wynik to jest wynik w granicach dwa trzysta, dwa czterysta, dwa sześćset, dwa osiemset, trzy. Zdarzają się osoby, co biegają w granicach nawet trzy trzysta, no ale to są wyjątki. Natomiast większość z nas średnio biega w tempie dwa, dwa dwieście. Za to się wystawia oceny bardzo dobrą, dobrą, tak jak w szkole. Natomiast na naszym teście panuje raczej taka pogodna atmosfera i rekreacyjne tempo. Takie są zasady testu Coopera, tak jak widać listy startowe pierwszej serii, przedstawiciele samych szkół. Niech ktoś powie, że dzieci nie biegają. Dzieci biegają.